Cześć, witam Was w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj odtwarzam styl osoby, którą bardzo inspirowałam się od początku mojej działalności w internecie, dlatego że jest to moja ulubiona youtuberka. Ja Tess Christine poznałam bardzo, bardzo dawno temu i mimo że jest to moja równolatka, to można powiedzieć, że trochę dorastałam na jej filmikach, dlatego że ja oglądałam ją, zanim zaczęłam po prostu nagrywać na YouTubie. Oglądam ją też do dzisiaj i śledzę po prostu jej jakieś tam poczynania w internecie. Wiem też, że ostatnio założyła sklep internetowy, dlatego koniecznie odsyłam Was. Niestety ja spóźniłam się, jeżeli chodzi o tą kolekcję najnowszą, ale bardzo, bardzo liczę na to, że albo trafię na restock, albo po prostu załapię się na kolekcję jesienną. Zakochałam się w ubraniach, które stworzyła właśnie w tym sklepie, więc koniecznie zajrzyjcie. No ale dobrze, wracając do filmu, postanowiłam dzisiaj odtworzyć kilka outfitów Tess Christine. Zanim zaczniemy, oczywiście odsyłam Was na moje social media, czyli Instagrama, TikToka. No i też zapraszam do subskrybowania kanału, żebyście nie przegapili żadnego filmu i żebyście byli na bieżąco. Przypominam też, że filmy są już w każdą sobotę i środę na moim kanale, więc koniecznie upewnijcie się, że subskrybujecie. Tess ma bardzo kobiecy styl, aczkolwiek jest on taki bardzo w moim stylu, naprawdę. Ja póki co wybieram do tych odcinków właśnie osoby, które bardzo przypominają mnie, jeżeli chodzi o styl, o outfity, no ale też chyba faktycznie pora wyjść z tej strefy komfortu i może na następny odcinek przygotuję dla Was styl kogoś, gdzie niekoniecznie gdzieś tam jest z tą osobą po drodze, jeżeli chodzi o modę. Ale dobrze, wracając. Tess ubiera się bardzo kobieco, dziewczęco z jednej strony, a z drugiej strony w bardzo fajny sposób potrafi tej stylizacji nadać takiego charakteru. Ja wybrałam stylizacje, które bardzo mi się spodobały. Oczywiście ten strój nie jest odwzorowany kropka w kropkę, jeżeli chodzi o ubrania, ale postanowiłam znaleźć coś bardzo podobnego, żeby po prostu odtworzyć cały jakby styl i klimat tego outfitu. Zaczniemy od klasyka. Pierwszy outfit wygląda w ten sposób. Mamy jeansy, do tego czarny top, no i pasek brązowy, który swoją drogą, ja już to chyba mówiłam w jakimś filmie, brązowy pasek zawsze dodaje takiego klimatu lat 90. do stylizacji. Z czarnym już nie wyglądałoby to tak samo. Białe tenisówki, jakiś łańcuszek złoty, no i całość prezentuje się naprawdę fajnie, nie jest to nic wyszukanego, jest to bardzo minimalistyczny outfit, aczkolwiek uważam, że wygląda naprawdę super.
Druga stylizacja wygląda tak i tutaj już mamy jeansy, takie właśnie bardziej mom jeans, w połączeniu z konwersami, czyli coś, co również sprawdza się zawsze. Do tego bluza taka szara, ja akurat tutaj mam taką szaro-oliwkową, takiej też użyję. No i wyszło mniej więcej w ten sposób.
We could take boat trips in the water, lay back in the sun if you want to. There's no way when you're riding the wave. Feels great when you're riding the wave. We could take boat trips in the water, lay back in the sun if you want to. There's no way when you're riding the wave. Feels great when you're riding the wave. We'll watch the sun break through the clouds. We'll watch the raindrop falling down. You make the best days come around. We'll sing the loudest, we'll sing the loudest.
Trzecia stylizacja jest troszeczkę bardziej dziewczęca, dlatego że mamy tutaj spódniczkę. Tess Christine akurat bardzo dużo chodzi w sukienkach, w spódnicach. Ja chciałam troszeczkę tutaj zrównoważyć, jeżeli chodzi o filmik. No ale dobrze, wracając do tej stylizacji. Mamy spódniczkę w kratkę, do tego biały zwykły t-shirt, białe skarpetki, no i botki sznurowane. Też nic skomplikowanego, ale jest to też jeden z takich klasyków, który sprawdza się zawsze. Ja kiedyś nie byłam przekonana do spódnic w kratę, ale prawda jest taka, że jak zestawimy je z czymkolwiek gładkim, to po prostu wygląda to zawsze dobrze. No i cała stylizacja też nabiera troszeczkę takiego charakteru.
Lay back in the sun if you want to. There's no way when you're riding the wave. Feels great when you're riding the wave. We could take boat trips in the water. Lay back in the sun if you want to. There's no way when you're riding the wave. Feels great when you're riding the wave. We'll watch the sun break through the clouds. We'll watch the raindrop falling down. You make the best days come around. We'll sing the loudest, we'll sing the loudest.
Następna stylizacja jest również bardzo, bardzo dziewczęca, mimo że już nie ma tutaj spódniczki, dlatego że mamy jeansowe shorty, do tego jakiś crop top w takim kolorze właśnie jakimś łososiowym, beżowym, postaram się znaleźć coś podobnego, no i chusteczka zawiązana na włos. Słuchajcie, ja tego nie nosiłam od jakichś 15 lat chyba, jak nie dłużej, dlatego fajnie, fajnie będzie do tego wrócić i teraz już widzę po tym zdjęciu, że wygląda to naprawdę dobrze, więc nie wiem, czy nie zacznę po prostu w ten sposób chodzić, bo serio się tym zainspirowałam.
We spent. I remember time that we made, yeah, made, yeah.
I'm thinking on the day that we met. Hope you know I'm glad that we waited. Can't forget those walks in the cold, long drives into nowhere, nowhere, nowhere. Tell me how it feels when I hold you tight like we don't care, don't care, don't care. I'll come whenever you call.
Ok, już ostatnia stylizacja, również kobieca, dlatego że mamy sukienkę. Jasną sukienkę w jakieś drobne kwiatuszki. Jest ona swoją drogą bardzo właśnie w stylu Tess Christine i tego, co ona obecnie ma w swoim sklepie, jeżeli przynajmniej chodzi tutaj o print. Do tego jeansowa kurtka i sandały na obcasie. Wygląda to naprawdę spoko.
I remember days.